Moon is down, and your face so blurry. Time is out, no one seems to carry.
No, teraz jesteśmy już w szoku, więc zaraz wam pokażę nasz mural, jaki wykonaliśmy 8 tygodni temu. Jak widzicie, mamy syf, ale już za rogiem możecie zobaczyć nasz mural na 20-lecie szoku, inaczej Szkolnego Ośrodka Kariery. Tutaj, jak możecie już teraz widzicie, to jest mała polana po lewej stronie, a druga część muralu jest to ul z pszczołami. Pszczoły oznaczają pracowitych uczniów, a królowa naszego psora, który zarządza szokiem. To tak, to jest tablica. Tutaj nasze plany na szok były. A tu zaraz będę wieszała tablicę. I będziemy robić dalsze porządki w szoku.
No i koks!
Time is out. No one seems to carry.
Kiedy ja montowałam tablicę korkową, chłopaki zaczęli odrysowywać miejsce na tablicę magnetyczną. Jak widzicie, mieliśmy mały problem z wiertarką. Nie wiem, ale ja pierwszy raz korzystałam w ogóle z wiertarki w tym filmie. Mieliśmy rozkminę, w którą stronę powinna wiercić wiertarka. Zobaczcie później w filmach, co się stanie, jeżeli źle zamontujecie wiertło i dlaczego się telepała strasznie tak wiertarka.
Will I know when the ghosts come knocking? Who I was, who I was before this? Ah.
O. Jaka fajna mina. Babska ręka musiała pomóc chłopakom w wierceniu otworów, więc ogarnęłam chyba dwie dziurki, a później pojawił się nam fajny pomysł na jedną rzecz. A nie nam, a bardziej chłopakom, żeby ułożyć sobie fryzurę.
W lewo czy w prawo?
Pięknie, ej, super. Jak ci stawia oczy. Jak wierci tą wiertarką, to wiertła wypadają.
Cor się w końcu pojawił i powiedział nam, co źle zrobiliśmy, że cały czas się nam telepała wiertarka, więc posłuchajcie, co ma do powiedzenia.
Holger już stało. Wiertło było w drugim kierunku. Odkręcaj to.
Ostatnia tablica jest akurat montowana, a wyczekujcie następnych vlogów już niedługo i mam nadzieję, że taki format na kanale Wam się podoba. Wysłuchajcie mnie jeszcze pod koniec filmu. Hejka, wiem, że nie pożegnałam się akurat w szoku, bo zapomniałam, ale akurat mam chwilę przerwy, bo montuję bratu zaraz łóżko, więc teraz z wami się żegnam i mam nadzieję, że zobaczymy się w dalszych odcinkach. Nie wiem jeszcze jakich, po prostu jak mnie nabierze wena, to zobaczymy, co powstanie, więc hejka!